I jak się uspokoić i pozbierać myśli, kiedy absolutnie wszystko w kosmosie jest na nie. Cześć moi drodzy, witajcie w Uniwerku Ogarnięcia poświęconym temu, jak ogarniać myśli, jak się uspokajać, zatrzymywać tu i teraz i lepiej sobie radzić... Z nerwami, nazywając rzeczy po imieniu. Czasem po prostu bywają takie dni, że mamy niesamowity kociokwik, wszyscy coś od nas chcą, jest nerwowo, jest takie domino wydarzeń, jedno prowokuje drugie, które prowokuje trzecie, które prowokuje czwarte, które prowokuje piąte. Można oszaleć i nawet nie za bardzo kiedy jest czas wziąć po prostu kubek kawy, wziąć łyka i w świętym spokoju znowić, jakie to życie bywa całkiem ładne, moi drodzy. Jak w takim momencie zadziałać na swoją korzyść? Moi drodzy, bo byłby fajnie podejmować decyzje, tak żeby nam służyły, a nie nas jeszcze bardziej atakowały. Najlepsze co możemy zrobić, to jest po prostu zatrzymać się. Łatwiej powiedzieć, niż zrobić, gdybyśmy umieli się zatrzymywać, pewnie byśmy nie byli w tym kociokwiku, o którym wspomniałem, ale możemy spróbować. Do tego zatrzymania dążyć. Jest takie określenie, moi drodzy, jak spirala lub wpadanie w spirale. Bardzo często, kiedy zaczynamy się denerwować, bardzo często kiedy nerwowa nam się udziela, my zaczynamy od tej nerwowy odpalać kolejną nerwówę. Powstaje taka sztafeta troszeczkę jak w filmie. będziecie powiedzieć jak w filmie Mulan. W historii Chin generalnie, jak ktoś na murze chińskim podpalił jeden a punkt, że tak powiem, sygnalizacyjny, rozpalił tam ognisko, no to z tego ognia inne punkty sygnalizacyjne, trochę jak taki prymitywny telegraf, informowały cały kraj, że jest niebezpieczeństwo. I bardzo podobnie to wygląda u nas w głowie. Mamy taki jeden, a dosyć nerwowy a, płomyczek w naszej głowie, on bardzo szybko odpala inne płomyczki nerwowe w naszej głowie i nagle wiemy, że jesteśmy w bardzo dużym niebezpieczeństwie. W tą spiralę najlepiej jest nie wpaść, bo jak już w nią wpadniemy, ona ma dosyć mocną inercję, ma dosyć dużą grawitację, będzie nas trzymała, i najlepiej w nią nie wpaść po prostu trzymając się w garści, moi drodzy. Próbując się trzymać jakoś w ryzach. Jeśli ktoś jest wyjątkowo nerwowy w naszym otoczeniu, to odsuwać tę osobę, wychładzać ją, jak to się mówi, zwracać uwagę mentalnie, nawet nie kłócić się z nią, ale zwracać sobie uwagę mentalnie, a skąd? Ta osoba wie lepiej od nas, czy coś się uda, czy nie uda, czy ona jest aż takim ekspertem, czy jej panika jest niepotrzebna. Po drugie, jak zaczynają na nas um, atakować nas różnego rodzaju um, bodźce, różnego rodzaju nagłe alarmy, dobrym pomysłem jest zacząć po prostu myśleć, że i tak najlepsze, co możemy zrobić, to w spokoju zajmować się nimi tak jeden po jednym, jak się pojawiają. Bo nawet jeśli mieliśmy zrobić 7 rzeczy, powiedzmy, a wpada nam 20, to z perspektywy nas warto zobaczyć, czy może któraś nie robi się bardziej pilna, ale oprócz tego my nadal musimy zrobić kolejną. I to, czy ta kolejna jest kolejną z 7, czy kolejną z 14, jest relatywnie drugorzędnej, warto o tym pamiętać. W przypadku tego, żeby tak już na kusi trochę potknąć się i wywalić w tą spiralę, moi drodzy, dobrym pomysłem będzie też po prostu. A wychładzanie samego siebie, samej siebie raz na jakiś czas, na przykład co parę minut pójść sobie połazić po biurze, popatrzeć przez okno, zrobić sobie kubek kawy, pomedytować 5 minut, dbać o to, by nasze nerwy nie wywalały się niczym przepełniona studzienka w ulewę, bo kiedy to już się stanie i wpadniemy w spiralę, jest relatywnie trudniej zogniskować się z powrotem. Ale skoro już nagrywam dla Was film, który ma pomóc, jak w takim razie taką spiralę wyhamować? Najlepszym pomysłem. Będzie trochę później na rękę. I, moi drodzy, długopis, kartka papieru i jedziemy. Wypisać wszystko, co się w tym momencie martwimy. wypisać sobie wszystkie rzeczy, które mamy do zrobienia. Zobaczycie, że w pewnym momencie wyhamujecie. Jeśli czujecie się niepewnie z tym, dobrym pomysłem też będzie po myślniku: a możecie na kanale znaleźć film poświęcony czemuś, co się nazywa Fear Setting. Możecie po myślniku, moi drodzy. Od razu do każdej rzeczy, która was martwi znaleźć a, jedno rozwiązanie które jakoś niweluje ten problem, albo sprawia, że on jest aż tak groźny, lub możecie od razu sobie zaplanować, kiedy planujecie się tym zająć. Otworzyć kalendarz i powpisywać te rzeczy, to sumarycznie zajmie jakiś kwadrans, a będziecie mieli poczucie, że wiecie, na czym stoicie. Dużym elementem spirali jest poczucie niepewności. Jeśli my nie wiemy, na czym, sto na czym stoimy, my będziemy sobie w głowie najprawdopodobniej trochę przesadzać, ale jeśli my już wiemy, jak wygląda nasza rzeczywistość, nie ma w niej nic aż tak bardzo strasznego. Dlatego, moi drodzy, przede wszystkim w tą spiralę nerwowy warto nie wpaść, wychładzając samego siebie, dbając o otoczenie, rozsądni z pewną formą dystansu, podchodząc do naszych obowiązków. Jak już to się wydarzy, pójdźmy tej spirali na rękę, ale w sposób kontrolowany. Wypiszmy wszystko, co nas denerwuje, co nas martwi, a potem pójdźmy sobie na wychładzający spacer. Zimą jest bardzo fajnie otworzyć okno, poczuć zmianę temperatury, zaknąć oczy, i po prostu wziąć 5-10 głębokich wdechów. I szczerze mówiąc, to rozwiązuje problem. Pewnie dzięki tej ciszy wywołanej wdechami znowu wam coś przyjdzie do głowy, znowu możecie to wypisać i potem spokojnie wrócić do pracy. Oprócz tego, jak macie ochotę na o wiele więcej inspiracji, bardzo już konkretnych rozwiązań, jak wyciszyć nerwy i się uspokoić, zapraszam do siebie na bloga na AndrzejTucholski.pl Znajdziecie artykuł, gdzie jest 25 inspiracji poświęconych właśnie temu, jak najlepiej a uspokoić myśli, pozbierać myśli poradzić sobie z nerwami i tu i teraz działać do przodu. Będę też mega wdzięczny, jak życie w komentarze, żeby im powiedzieć, jak to u Was wygląda, co Wy robicie, kiedy już nerwówa Was po prostu wywala jak z miksera, do którego ktoś nie nałożył dekla. Ciekaw jestem Waszych sposobów i ja na szybko przedstawiłem Wam moje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do kolejnego.